Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, odcinek wam kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj, moi drodzy, taki trochę nietypowy odcinek, bardziej pogadankowy, trochę sobie pogramy w BS-a, powbijamy jakieś pucharki, mniej więcej coś takiego. Ale jeszcze zanim zaczniemy, moi drodzy, no to strzelcie koniecznie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej BS-a, bo wiem, że mało osób już chce tego BS-a, więc zostawcie łapkę, zobaczymy, ile osób chce BS-a, ile osób nie chce BS-a oraz mam dla was propozycję, aby na tym kanale oprócz Brawl Stars pojawiały się również odcinki z FIFA. Kto jest za tym, no to piszcie w komentarzach, że chcecie FIFA, jeżeli będzie dużo komentarzy, że chcielibyście FIFA na tym kanale, no to wlecą tutaj odcinki z FIFA, bo aktualnie odcinki z FIFA wlatują na mój drugi kanał, czyli kanał Pandaów, na którego również was gorąco zapraszam, jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie. Również zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. Wpadajcie na Trovo, jest to platforma, na której robię streamy, więc gorąco zapraszam. Live'y tam są od poniedziałku do piątku. I moi drodzy, tak, znowu to zrobimy, znowu zrobimy to, że wbijemy 30 tysięcy pucharków, bo mi mało brakuje aktualnie. I możemy zagrać takimi trzema postaciami jak Kieł, Lola i Grom, więc myślę, że zagramy sobie tym Fangiem, bo on jest spoko generalnie. Okej, mapa taka średnia na niego, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście, moi drodzy, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Gorąco zapraszam wszystkich na mojego Instagrama, ponieważ tam wrzucam sporo relacji w weekendy, bo zazwyczaj jeżdżę na narty w weekend, więc zapraszam serdecznie, jeżeli chcecie sobie zobaczyć jakieś fajne relacje z nart, zobaczycie mniej więcej, jak sobie jeżdżę, no to wpadajcie właśnie na mojego Instagrama, macie linka w opisie, wyświetlał wam się też przed chwilą na ekranie, więc mam nadzieję, że wpadniecie, zaobserwujecie, też jakieś zdjęcia niedługo będą. Nawet mówiłem ostatnio w filmie, że w lutym, jeśli nie pojawi się jakieś zdjęcie na moim Instagramie, to macie prawo mi wymyślić jakąś karę. Więc no luty już niedługo, więc myślę, że jakieś zdjęcie się pojawi, dlatego gorąco wszystkich zapraszam, żeby właśnie wbić na Instagrama, być na bieżąco, bo tam też jak wrzucam jakiś odcinek, czy jakieś ważne info jest, to macie wszystko w relacjach podane, więc wystarczy obserwować i oglądać. Dobra, chyba padnę. Nie, dobra, uciekłem w miarę od niego, ale ten grom, kurczę, mnie wkurza, szczerze mówiąc. Ten grom mnie trochę wkurza, nie powiem, że nie. Dobra, na szczęście trafił tego Edgara, a nie mnie. Dobra. Aha, ja zapomniałem w ogóle, że ja mogę z tego bić. No właśnie, ale zginąłem w tym <laughs> momencie. No i przypał. Piąte miejsce, mając 200 ileś pucharków na solo. Średnio bym powiedział, że mi poszło. Plus jeden pucharek jedynie, więc lecimy dalej. Oprócz tego, moi drodzy, możecie również wpadać na mój sklep, czyli crpshop.pl, po fajne bluzy, podkoszulki, więc gorąco wszystkich zapraszam. Niedługo wleci nowy wzór z pandą najprawdopodobniej, więc wpadajcie na ten sklep, jeżeli właśnie chcecie jakieś ubrania, bo naprawdę są bardzo spoko. Ja w tym momencie mam na sobie białą bluzę z tym złotym napisem CRP, więc takie też są. Nie ma tam jakichś bluz, gdzie na środku pisze Panda Team, tylko są takie moim zdaniem spoko wzory, więc sobie możecie wbić i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No i ginę chyba znowu. Ja nie mogę, co ja robię w ogóle na tym solo? Ten kieł jest taki średni, szczerze mówiąc. 0 pucharków, 7. miejsce.
Może sobie zmienimy na Groma w tym momencie, zobaczymy, jak Gromem mi pójdzie. Myślę, że może mi pójść trochę lepiej. I dajcie znać w komentarzach, czy oprócz tego, czy chcielibyście FIFA na tym kanale, czy nie, to czy nadal gracie w BESA, czy już mniej gracie w BESA, bo no ja nie gram w ogóle, nie ma co tutaj ukrywać, że nie gram w ogóle, ja gram tylko jak nagrywam odcinek, albo jak robię live'a, a tak to nie gram w ogóle w BESA, w ogóle mi się nie chce, znudził mi się totalnie, więc mam nadzieję, że wyjdzie jakaś nowa gierka niedługo, nie wiem, czy od Supercella, czy od kogoś innego, ale jakaś fajna po prostu nowa gra, gdzie wszyscy zaczną w nią grać, to by było spoko, bo tak aktualnie to nie ma w co <laughs> grać, szczerze mówiąc, jest Fortnite, jest FIFA, jest Minecraft, jest Brawl Stars i tak każdy gra we wszystko po trochu, ale nie ma takiej jednej gry, w którą jakby gra każdy. Dobra, Groma chyba rozwalę. No mało brakło, szczerze mówiąc, bo dosyć mocno dostał, ginie. No giń, no giń, no zgiń. Dobra, dostał jeszcze i teraz zginie. Dobra, bardzo ładnie porobiony, top 4. Nie najgorzej. Gdzie jest tutaj ten kolega jeszcze Squeak? O, to co to było? Wytyfy, co tutaj się stało? Tu był jakiś stew, nie wiem, z kim się strzelał, ale obaj padli, więc bardzo fajnie, dostałem plus 8. Ja mam ten gadżet w ogóle, ja zapomniałem, że mam ten gadżet. Ostatnio go chyba miałem w sklepie. Nie, dropnąłem go na live'ie w skrzynce, tak mi się wydaje, więc spoczko. I on dosyć pomaga, szczerze mówiąc, bo no <laughs> widać krzaki, więc jest bardzo fajny. Okej, tutaj taki ulcik idealnie mu na głowę wrzuciłem, ale szefem jestem, dobra, pięknie. Plus 10 pucharków udało się dostać za tą wygraną. Mamy aktualnie 100 pucharków już na gromie, bardzo fajnie. I moi drodzy, myślę, że jutro odpalimy sobie live'ika z BS-a i albo będziemy wbijać pucharki, tak jak teraz na odcinku, albo będziemy grali Power League, ale myślę, że bardziej będę grał Power League'a, bo trzeba wbijać te winy, aby odblokować Nyanitę. Więc tak mi się wydaje, że bardziej będę grał Power League, ale jeszcze zobaczymy, bo no nie za bardzo mi się chce, <laughs> szczerze mówiąc. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A od poniedziałku do piątku są live'y na Trovo generalnie. Wiem, że wielu z was nawet nie zna tej platformy, ale jest to nowa platforma. I tam na przykład największy polski streamer ma 900 obserwacji. My mamy na ten moment 360, więc zostawcie koniecznie obserwację na mój profil. Wystarczy, że klikniecie w pierwszy link w opisie i po prostu klikniecie obserwuj, tak jak to jest na Instagramie na przykład. Więc wpadajcie tam, żeby właśnie niczego nie przegapić, bo live'y są codziennie. Gram na przykład z widzami w BS-a, ostatnio też był live X Forta z FIFA, więc różne gierki tam sobie streamuję, co akurat mi się chce grać. Fall Guys nawet z pędzlem był. Dobra, giniesz? No co? Jak on to przeżył? Naprawdę, jaki fart. Nie, no chłopie, tak się nie bawimy. No co ty próbujesz w ogóle zrobić? Przez ścianę mnie trafić? No na pewno ci się uda, <laughs> szczerze mówiąc. Na pewno ci się uda, kolego. Dobra, bo ja bym sobie tutaj wszedł, ale boję się, że ktoś mi wyjdzie z krzaka. Dobra, ale dostał kolega. Ginie. Nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, zginiesz. No co? Jak się idealnie odsunął. Ale zadymiasz. Nie, ginę, ginę. No serio, czwarte miejsce. Ja nie mogę. Jakie lagi w ogóle teraz, co jest grane? Plus 6 pucharków. No przypał niestety.
I mamy w tym momencie dwa pucharki do 30 tysięcy, więc lecimy z jeszcze jednym meczykiem, spróbujemy przebić te 30 tysięcy po raz nie wiem który. Pamiętam, że 30 tysięcy wbijałem chyba w wakacje, coś takiego. I wtedy, moi drodzy, jak wbijałem te 30 tysięcy, to na live'ie miałem 3300 osób. I to jest rekord ludzi na live'ie, czy nawet 3600, tak mi się wydaje. No ponad 3,5 tysiąca chyba, coś takiego było. Więc to był rekordowy stream i to był właśnie moment, gdzie przebijałem 30 tysięcy pucharków. To nawet było jeszcze wcześniej niż wakacje chyba, tak mi się wydaje. Więc wtedy było strasznie dużo osób, co grało w BS-a. No ale teraz już każdemu się znudziło i czekamy chyba wszyscy na nową grę. Nie wiem, czy się z tym zgadzacie, czy nie, możecie pisać w komentarzach. Ale jeśli chcecie odcinki z FIFA, no to piszcie w komentarzach, to ja chętnie coś ponagrywam tutaj FIFA, bo z BS-a szczerze mówiąc to średnio mi już idzie z wymyślaniem pomysłu, skoro nagrałem już z 700 odcinków z BS-a, tak mi się wydaje, jeśli nie więcej nawet. Więc wiecie, jak już się nagrało tyle odcinków, to ciężko jest wymyślić kolejny. Dobra, zginiesz czy nie? Zginiesz, zginiesz. No nie, no nie, nie mówcie, że ona mnie porobi jeszcze. Nie, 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 ona mnie nie może porobić. Ona mnie nie może porobić, dobra, zginęła bardzo ładnie. Mamy 8 power cube'ów, top 2. Lecimy na środek, używamy gadżetu i myślę, że powinniśmy tutaj zwyciężyć. Chociaż no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, kolega tutaj ulcikiem nas chciał porobić, ale my go porobiliśmy bardzo ładnie. Udało się nam zwyciężyć, plus 10 pucharków. No i w tym momencie, moi drodzy, znowu to robimy, znowu wbijamy 30 tysięcy pucharków, które już miałem jakiś czas temu, ale tak jak mówię, teraz już nie gram, więc inaczej to wszystko wygląda. Jaki ja mam rekord w ogóle? 34 770, spoczko. Możecie również sobie wbijać, moi drodzy, do mojego klanu, czyli Code Panda. Już trochę więcej osób powbijało, są bardziej aktywni, więc aktualnie wygrywamy te Clan Warsy. Mamy 180 pucharków, więc nie jest źle. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na mojego Instagrama, bo tam sporo relacji wrzucam. No jakieś zdjęcia niedługo będą, więc gorąco wszystkich zapraszam. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!